Mikołaju, Mikołaju, czy to ty?
Ja
Jakie piękne miałam sny. Śniła mi się moja mama i mój tata. Śniła mi się łąka w kolorowe kwiaty bogata. Mikołaju, Mikołaju, o tym właśnie marzyłam. Na kwiecistej łące z mamą i tatą byłam.
To są rzeczy nie do wiary. Jakbym nie wierzył, powiedziałbym czary. Dziecko ma takie piękne, zwyczajne pragnienia. Jednak czasem te proste wcale niełatwe są do spełnienia.
Coś się tobie, kochanie, śniło?
Tak, mamo, śniło mi się. I tak w tym śnie było miło. Byłaś w nim ty i tata, i Mikołaj Święty.
Ten święty, co ma zawsze najlepsze prezenty. Co w te święta Mikołaj przyniósł tobie?
Ciebie i tatę i słońce, i jeszcze barwne kwiaty na łące.
Zimowa łąka powinna być biała, nieukwiecona i barwna cała.
Bo to była, mamo, łąka wymarzona, taka rodzinna łąka wyśniona. Powiedz, mamo, czy tata zdąży wrócić na te święta?
Tata o świętach zawsze pamięta, jednak czy wrócić do domu zdoła?
Moje panie, tak się stęskniłem. Jeszcze bilet szybko do domu kupiłem. Bo właśnie w domu, przy bliskich są prawdziwe święta, które chcemy przeżyć, które cały rok się pamięta.
Tatusiu, wróciłeś!
Wróciłem, mam dla was, moje panie, bardzo ciekawe zadanie. Kiedy na lotnisko się śpieszyłem, jeszcze tylko do kwiaciarni zadzwoniłem. Tam pani powiedziała, że już moje zamówienie przyjęła. Razem do domu dotarły ze mną te kwiaty. Jednak to nie róże dla mamy, a łąkowy barwny bukiet. Nie rozumiem.
Ja rozumiem. To było moje najskrytsze życzenie. Właśnie się spełniło. To będzie prawdziwe Boże Narodzenie.
Czuję się już lepiej. Znów, co ważne robię. Najlepsze wspomnienia przypominam sobie. Muszę jeszcze się wzmocnić. Dalej wnet wyruszę. Muszę odkryć kolejne zasmucone dusze.
Zobacz, synku, ile gwiazd, jaki biały wokół świat. Taki dzień nam z nieba spadł, znów się zaczynają święta. Kiedyś za 20 lat usiądziemy znowu tak, jak przy stole razem tak, gdy gra kolenda.
Bóg się rodzi, gwiazdka wschodzi. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Bóg się rodzi, gwiazdka wschodzi. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Zobacz, synku, to Mikołaj, ma pocztówek cały stos. Zaraz wejdzie tu przez komin, spełni pięknych życzeń moc. Podarunków da nam 100, bo ta noc nadeszła znów. Noc radości wigilijnej i spełnienia snów. Bóg się rodzi, gwiazdka wschodzi. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Bóg się rodzi, gwiazdka wschodzi. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Wigilia jest, choinka jest, żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Wigilia jest, i choinka jest. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Wigilia jest, choinka jest. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Wigilia jest, i choinka jest. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Żadnych smutków, tylko wszędzie śnieg. Wyślij pocztówkę do świętego Mikołaja. Wyślij pocztówkę do świętego Mikołaja.
Synku, synku, co ci się śniło? W twoim śnie wesoło było?
Tak, tatusiu, powiem tobie, lecz nie gniewaj się.
Synku, no co ty? Jak można gniewać się o sny?
Tak, wiem, ale w moim śnie ty razem z mamą i babcią byłeś. Wiem, że się ostatnio z babcią bardzo pokłóciłeś. Od tego czasu się nie spotykamy, jakieś urazy do siebie mamy. Ja jednak w te święta wszystkich zobaczyć chcę, więc proszę, zrozum, nie gniewaj więcej się.
Za długo już trwa ta nasza niezgoda, a na dociekania już chyba czasu szkoda. Chodź, synku, do babci zadzwonimy, choć niestety dopiero po świętach się zobaczymy.
Babciu, babciu, to ty? Tak szybko wiadomość naszą dostałaś?
Witaj, Grzesiu, kochanie. Dziękuję za twoje na święta zaproszenie. Muszę przyznać, że mnie też bolało serce i ruszało sumienie. Oboje myśmy sobie zawinili, pora, byśmy oboje sobie przebaczyli.
Wybacz mi proszę, ja wybaczam tobie. Już chyba nic lepszego w te święta nie zrobię.
Teraz jest jeszcze lepiej. Znów co ważne robię. Najlepsze wspomnienia przypominam sobie. Muszę jednak jeszcze się wzmocnić. Dalej wnet wyruszę. Chcę odkryć kolejne zasmucone dusze.
Cichutko przez sień zakrada się zmrok. Kolendy tej dźwięk wypełnia dom. Coś sprawia, że świat pięknieje jak ty. I ferią stu barw choinka się skrzy. To święta opłatkiem na pół podzieli się dzisiaj przyjaciel i wróg. To święta narodził się Bóg i jeszcze tej nocy przestąpi nasz próg. Ktoś czeka na gest, uczyńmy go więc. Niech dziś każdy z nas pocztówkę śle. Radujmy Się. Niebo ma dla ludzi bezcenny skarb. Ten, co Betlejem przyszedł na świat, przebaczenie ześle nam. Zaśpiewa anioł chór, in excelsis Deo wyśpiewa cud, a ziemię rozjaśni blask i poruszy serca mróz. To święta opłatkiem na pół podzieli się dzisiaj przyjaciel i wróg. To święta narodził się Bóg i jeszcze tej nocy przestąpi nasz próg.
Mikołaju, Mikołaju, czy to ty? Jakie piękne miałem sny, śnił mi się piesek, szczeniaczek mały, śmieszny, wesoły, dla mnie doskonały. Jednak rodzice się nie zgadzają, mówią, że w domu to już takich dzieci mają.
Wojtusiu, miałeś chyba piękne sny?
Tak, mamo, był w tym śnie Mikołaj, byłaś ty, jednak najwspanialsze, co się w tym śnie stało, to, że przyjaciela mi ze świątecznym śniegiem przywiało.
O kim mówisz, synku? Jakiego przyjaciela?
Wiesz, mamo, jak długo chorowałem, do szkoły nie chodziłem, kolegów nie miałem, brakowało mi przyjaciela, którego właśnie w świątecznym śnie dostałem.
Niech zgadnę. Ten przyjaciel ma mokry nos, ogon podkręcony, ma cztery łapy i nazywa się...
Zobaczcie, kogo na progu przed drzwiami spotkałem. Chyba się czegoś jeszcze ważnego od was, kochani, nie dowiedziałem.
Tak, kochanie, nasz synek ma prorocze sny. Właśnie przyśnił mu się szczeniak, którego przyprowadziłeś ty.
I co my teraz z nim zrobimy?
Chyba miskę i posłanie mu kupimy.
Obiecaj, Wojtusiu, jednak za to, że będziesz troskliwy dla szczeniaczka, jak dla ciebie tato, że będziesz go wyprowadzał i karmił, że będziesz się z nim po parku przechadzał i bawił.
To nie do wiary, szczeniaczka dostałem. Byłem raczej grzeczny, ale takich świąt się nie spodziewałem. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za wszystko, co robicie, a najbardziej za to. Wy nam pozwolicie szczeniaczka zachować, my postaramy go się dobrze wychować.
Teraz Wojtuś, choć sam mały, uczyć się będzie odpowiedzialności, a rodzice dali mu dzisiaj prawdziwą lekcję miłości. Mój dzwonek bez zarzutu działa. Tak zwana magia świąt na ludzi się rozlała. Wracam do aniołów, bo już wkrótce święta, a najpiękniej z aniołami brzmi kolęda.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Nie jeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tych, co nie warci kochania. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł Z Bogiem nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie.
Jeśli zrobisz ten właściwy krok, zanim znów upłynie życia rok, to wszystko będzie tak jak trzeba, z udziałem lub bez udziału nieba.
Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie.
Mikołaj Święty, Mikołaj Święty, patrzcie wszyscy, jaki uśmiechnięty!
Mikołaju, myśmy bardzo się martwili, w różnych krajach poszukując Ciebie byli.
Mikołaju, cieszymy się, że znów Cię widzimy. Cieszymy, że zdążyłeś na Jezusa urodziny.
Ja również się cieszę, ale najbardziej z tego, że odzyskałem wiarę w istnienie cudu bożonarodzeniowego.
Jak Ciebie nie było, myśmy nie próżnowali, dziecięcym snom spokojnie się przyglądali. Zebraliśmy sny dzieci i dorosłych dla Ciebie, abyś je rozeznał i aby w czasie świąt ludzie czuli się jak aniołowie w niebie.
Doceniam waszą pracę.
Razem udamy się do Betlejem, do groty, w której urodzi się Bóg, człowiek, co rozumie ludzkie tęsknoty.
Na to cały rok my anioły czekamy. Do groty razem się udamy.
A ja dla Matki Jezusa mam prawdziwe prezenty. Najważniejszy z nich to, że pozostałem święty i że się nie poddałem oraz że ze swojej corocznej świątecznej misji nie zrezygnowałem.
Narodził się Jezus Chrystus, bądźmy weseli. Chwałę Mu na wysokości nucą anieli. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Na kolanach Bóg i osioł cienkim klękają. Jego słonym Stworzycielem chwałę uznają. Gloria, gloria, in excelsis Deo.
Dzień niezwykły. Dzień wyjątkowy. Dzień, w którym milkną właśnie słowa.
Dzień ten radosny dla nas, dla dzieci, bo najcenniejszy gwiazdkowy prezent prosto z aniołami z nieba do nas leci.
Dzień Narodzenia małego Pana, którego tuli ukochana mama.
Dziś przy żłóbeczku razem Jezuska witamy, dziecięce nasze serca dary Mu składamy.
Rzetelno Mikołajowi Niko Kanali.
Dzień ten radosny dla nas, dla dzieci, bo najcenniejszy gwiazdkowy prezent prosto z aniołami z nieba do nas leci.
Przy żłóbeczku się spotkali i ci duzi, i ci mali. Był Mikołaj z aniołami i pastuszek ze skrzypcami. Było bardzo uroczyście i radośnie oczywiście. Przy żłóbeczku się spotkali, chmury z czoła przegnali. Ludzie znów łagodni byli i z innymi się liczyli.
Przy żłóbeczku się spotkali, Gloria, Gloria zaśpiewali. Przykryli Jezuska puchową pierzyną, przytulili całą się rodziną. Przy żłóbeczku się spotkali i małemu obiecali, że znajdą miejsce dla każdego, serce mieć będą otwarte dla potrzebującego. Przy żłóbeczku się spotkali i ci duzi, i ci mali. Był święty Mikołaj z aniołami i pastuszek ze skrzypcami. Było bardzo uroczyście i radośnie rzeczywiście. Cichą noc małemu zaśpiewali, bo dziecinę tę kochali.
Tak się skończyła opowieść o Mikołaju Świętym, który zwątpił, że warto rozdawać prezenty. Jednak niech was to zakończenie nie myli. Nie ma jednej chwili, w której anioły by nad wami nie czuwały, a o tym, co robicie, świętemu Mikołajowi nie opowiadały. Pamiętajcie o tym, dzieci. Pamiętajcie, dorośli. Święty Mikołaj wie, co w waszych sercach gości. On czuje, czego wam potrzeba. Chętnie obdarzy ludzi odrobiną nieba.